No to opowiadam o śmierci mojego taty i złotej kuli.
Jajka stoi.
Unosiłam się pod sufitem w korytarzu, a za mną w powietrzu wisiała złota kula. Ona była ze złotego światła. Ona miała mniej więcej dwa metry wielkości. Potem widziałam siebie w różnych perspektywach. Widziałam siebie, jak wiszę w powietrzu, w różnych pomieszczeniach w domu, w różnych pokojach. Widziałam, że dom jest cały w złocie. Widziałam złotą łunę, widziałam złotą poświatę i widziałam złote promienie, które przechodziły przez pokój. Potem znajdowałam się w kuchni pod sufitem. Wisiałam pod sufitem, a za mną w korytarzu, z tyłu za mną, wisiała nadal złota kula. I przed sobą, przede mną widziałam mojego tatę. I mój tata nagle dostał ataku serca. Widziałam, jak trzęsie mu się cała klatka piersiowa, tak jakby serce chciało mu się, chciało mu wyskoczyć z piersi. Potem dostał wstrząsów ciała. Widziałam, jak trzęsie, jak cały się trzęsie i pada na ziemię. Przez moją głowę przechodziły myśli, że mój tata umrze. Ja ciągle myślałam, że on umrze. Raz usłyszałam głos. Ym, to był szept do ucha. I ten szept do mnie mówił: twój tata umrze, twój tata umrze. I tak trzy razy mi powtórzył. Ale ja to wszystko odrzuciłam i pomyślałam, że to jest nierealne, tak się nie stanie, to nie jest w ogóle możliwe. Minęły trzy dni. Gdy wracałam do domu, nagle zobaczyłam pod domem karetkę. Stanęłam na ulicy i nie byłam w stanie już się ruszyć. Kiedy już się ruszyłam, zrobiłam kroki po schodach, to do mnie dotarło, to co się stało i byłam pewna, że mój tata już nie żyje. Weszłam po schodach, zobaczyłam, że mój tata leży na podłodze i mój tata miał rozległy zawał serca. Ratownicy już nie byli w stanie go uratować. Mój tata umarł.
Po całym tym doświadczeniu zrozumiałam, że istnieje plan Boga, istnieje plan Boga Ojca dla każdego z nas. Wszystko jest zapisane, każdy moment i zaświadczam poprzez to doświadczenie o Bożej obecności, o znakach Bożej obecności w naszym życiu.